Przyścienny system zabudowy wkładu kominkowego z półką na drewno to doskonały sposób na wzbogacenie wnętrza swojego domu o nowoczesny i estetyczny element użytkowy. Taka zabudowa kominka może być zainstalowana przy każdej ścianie, zapewniając wyjątkowy wygląd i funkcjonalność. Jakość użytych materiałów gwarantuje bezpieczeństwo i trwałość całego systemu zabudowy kominka. Jego kluczowym elementem jest niepalna, bezwłóknista i lekka płyta Stabica LC600. Akumuluje ona energię ze spalania, a następnie oddaje ją w formie ciepła nawet po wygaszeniu urządzenia grzewczego. Dzięki wbudowanej półce na drewno kominkowe nie musisz już wychodzić po nie na zewnątrz w mroźne dni czy wieczory. To praktyczne i efektywne rozwiązanie dodatkowo wzbogaca cały system o naturalny wygląd dzięki estetyce ułożonego drewna. Jeśli zainteresowała Cię taka zabudowa kominkowa, skontaktuj się z nami przez opis tego filmu, a chętnie pomożemy w realizacji Twojego marzenia.